Bo robimy opening Megaboxa, słuchajcie, więc my teraz nie gadamy, więc my, słuchajcie, robimy tak mega szybko, tak na szybko załatwiamy sprawę, tak, więc Megabox, więc będziemy otwierać. Pewnie nic nie będzie, a ja moim marzeniem mieć Brawl Stars to będzie Sandy, ale... Szóstka, słuchajcie! Mamy szóstkę! Dobra, Jezu, stresuję się, stresuję się. Ale pewnie nic nie będzie, takie będzie coś słabego. Więc tak, 224 monety. Do Bulla 10, do Broka 18, do Colta 20, do Jessie 24 i do kogo? Do Shelly 32. Dobra, słuchajcie, tu jest taki stresik, już mnie takie nogi stresują. Dobra, ale klikamy. No Karl, no wiedziałem, że będzie coś słabego, ale zawsze coś, więc zostawcie suba i lajka, to było na szybko, robiłem, patrz, włączyłem na szybko nagrywanie dla was, więc zostawcie lajka i suba, a ja już lecę. Pa, pa!